No i proszę. <laughs> Pomyślałem sobie, że wiele już razem przeszliśmy. Jesteśmy jak kumple z wojska. Wpadłem więc na pomysł, że może zaproszę cię na kolejkę. Prosto z mych osobistych zapasów, rodzinna receptura, dedykowana towarzyszom broni. <laughs> Haha, tak! Strażnik wkracza do akcji! <laughs> Jak się czujesz? O nie, reszta jest dla mnie. Musiałbyś zrobić coś niewyobrażalnego, żeby dobrać się do reszty. Chciałem ci tylko powiedzieć, że po tym wszystkim, co przeszliśmy, jesteś dla mnie jak brat. Od lat nie miałem nikogo tak bliskiego. Aj, strażniku, zaraz uronię łzę. Ale to może dlatego, że fasola daje o sobie znać, jeśli wiesz, co mam na myśli. Chciałeś o czymś porozmawiać?